Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku newsowym na moim kanale. W ostatnim czasie w polskim jeździeckim internecie działo się całkiem sporo przeróżnych wydarzeń, i pozytywnych, i negatywnych, i bardziej influencerskich, i tych mniej influencerskich, i na pewno dzisiejszy odcinek będzie ciekawy. Zanim przejdziemy do omawiania tematów dzisiejszego odcinka, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. A teraz już lecimy do wszystkich tematów dzisiejszego odcinka. A pierwszy jest chyba najważniejszy w tym filmiku. Myślę, że wszyscy, którzy śledzą newsy, pamiętają mój filmik, w którym omawiałam aferę dotyczącą molestowania w stajni w Dziemianach. Temat został nagłośniony najbardziej w programie Superwizjer, ale omawiały go szeroko różne stacje, różne portale oraz różne strony bardziej czy mniej jeździeckie. W tamtym czasie w materiale Superwizjera mogliśmy obejrzeć zeznania kobiet, które były w tamtym momencie rzekomo ofiarami Marcina P., który to stacjonował w stajni w Dziemianach i tam właśnie dopuszczał się zakazanych czynów. W momencie, w którym nagrywałam tamten odcinek, Marcin P. był skazany, ale nieprawomocnie. Jednak w ostatnim tygodniu można było przeczytać szeroko bardzo ważną informację na temat tego, że Marcin P. w styczniu został prawomocnie skazany za wykorzystywanie seksualne dwóch nastoletnich instruktorek. Jak możemy przeczytać na stronie T V N dwadzieścia cztery. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał prawomocny wyrok i skazał Marcina P., instruktora jeździectwa ze stadniny w Dziemianach, za wykorzystanie seksualne dwóch nastoletnich instruktorek. Sąd podtrzymał wyrok z czerwca ubiegłego roku. We wtorek rano pomorscy policjanci na polecenie sądu zatrzymali i doprowadzili Marcina P. do aresztu. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku zre-, zrealizowali wystawiony przez sąd nakaz zatrzymania i doprowadzenia do aresztu śledczego pięćdziesięciosześcioletniego mężczyzny, mieszkańca powiatu kościerskiego, skazanego za przestępstwo seksualne. Mimo orzeczonego przez sąd wyroku mężczyzna dobrowolnie nie stawił się do aresztu, aby odbyć w nim karę pozbawienia wolności, przekazała pomorska policja. Marcin P. był wpływową osobą w świecie jeździectwa, prezesem Pomorskiego Związku Jeździeckiego. Szkolił młode zawodniczki na obozach jeździeckich w należącym do jego matki ośrodku w Dziemianach na Pomorzu. Okazuje się więc, że te podejrzenia oraz te zeznania były prawdą, co być może zaskoczy osoby, które pod tamtym materiałem broniły Marcina P., twierdząc, że wyrok jest w tym momencie nieprawomocny, więc nie można jeszcze na sto procent wierzyć tym osobom, bo zawsze to mogą być pomówienia. Przykre, że te wiadomości okazały się prawdą, jednak cieszę się, że sprawiedliwości stało się zadość. Ostatnio na swoim story Aleksa opowiedziała o dosyć dziwnym i niepokojącym wydarzeniu, które miało miejsce w jej stajni prywatnej, a konkretniej koni prywatnych, w stajni Rio Grande. Ja pierdzielę, nie wierzę, co się właśnie stało. Czy ludzie nie mają za grosz szacunku do prywatności innych ludzi? Nie dość, że wchodzą do oznakowanej prywatnie stajni z wielkim zakazem wejścia, robią zdjęcia i wchodzą do moich boksów?
Czy ludzie już na głowę upadli? To jest chore. Jest wielki zakaz wchodzenia do stajni w Rio. Na tym story można zobaczyć osobę, która kręci się wokół boksu. Jak Aleksa pisze, osoba ta robi zdjęcia, zachowuje się w dziwny sposób, po prostu tam chodząc i zaglądając, jakby tam nie wiadomo co się działo i było. Story to wylądowało na grupie Temat Jeździectwo, na której rozpętała się burza komentarzy osób oburzonych zachowaniem tej właśnie osoby. Z tego co widziałam, dziecko zrobiło sobie wycieczkę po boksie, jakby to był jakiś skansen. Wszystko dotknąć, obejrzeć, dramat. Na co komentująca otrzymała odpowiedź, że to wcale nie było dziecko, a osoba dorosła, co jest tym bardziej dziwne i tym bardziej creepy, bo jeszcze dziecko w takiej sytuacji dałoby się zrozumieć, ale osobę dorosłą? Sorry, czy ona nie ma lepszych rzeczy do roboty? No i chyba powinna rozumieć, że jest to naruszenie prywatności i że jest to najzwyczajniej w świecie dziwne. Pod tematem udzielił się Mati, który zażartował z całej sprawy, oraz Aleksa, która trochę szerzej opisała swoją perspektywę. Hejka, co prawda nic takiego się końcowo nie stało, ale jest dla mnie przerażające to, jak w tych czasach zakazy wejścia nic dla ludzi nie znaczą, czy zachowanie jakiejkolwiek prywatności. A co jakby wpadli na pomysł zostawienia marchewki dla konika, jak wróci do boksu, gdy moje konie mają niestety na nią alergię? Myślę, że takie zachowania trzeba tępić już w zarodku, aby nie poszło dalej. Jeśli chodzi o szanowanie zakazów wejścia, to myślę, że to nieważne jakie czasy, część ludzi po prostu ich nie szanuje i nigdy nie szanowało. I faktycznie to zagrożenie, które opisała Aleksa, jest jak najbardziej realne, mimo że nawet jeżeli ta osoba chciałaby zrobić coś dobrego i miłego dla tych koni, to mogłaby spowodować dla nich niebezpieczeństwo. No cóż, jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie, a teraz już omówmy kolejną sprawę. Czyli coś absolutnie okropnego i coś, na co po prostu przykro mi było patrzeć. Ten filmik zobaczyłam oryginalnie, a później jeszcze wycinek z tego filmu, a raczej transmisji na żywo na grupie Temat Jeździectwo. Transmisja została opublikowana na stronie facebookowej nadmorski dwadzieścia cztery kropka p l i przedstawia on inscenizację wjazdu Chrystusa do Jerozolimy. I co? Pomyślicie sobie, okej, ale o co chodzi? Co ma piernik do wiatraka? Co ma jakaś Jerozolima do koni? Otóż ma, ponieważ e, zainscenizowana scena była z udziałem kucyka. Choć na chwilę odchodząc od tematu, to Jezus wjeżdżał na osiołku, a nie na kucyku. Ale pomijając ten fakt, doszło tam do znęcania się nad tym kucykiem, który nie dość, że był szarpany z obu stron za wędzidło tak, że otwierał pysk najbardziej jak to tylko możliwe, to jeszcze siedział na nim dorosły mężczyzna. Później prześmiewczo osoba związana z sytuacją napisała, że ten mężczyzna miał pięćdziesiąt kilogramów i wszedł na tego kucyka na chwilę. No cóż, nie wydaje mi się, że dorosły mężczyzna normalnego wzrostu miałby prawo ważyć pięćdziesiąt kilogramów, ale być może się nie znam. Ale już wystarczy spojrzeć na to, że ten kucyk ledwie szedł, dodatkowo był szarpany za to wędzidło. Wyglądało to po prostu strasznie. Całe wydarzenie miało miejsce w Wejherowie na corocznych obchodach i jak można wyczytać w komentarzach, Dzieje się co roku to samo, również jest męczony za każdym razem kucyk. Jak gdyby nie była możliwa żadna inna alternatywa do wymyślenia. Ludzie pod postami oraz pod tymi filmami byli naprawdę oburzeni, czemu całkowicie się nie dziwię i myślę, że nikt z Was się dziwić nie będzie. Mam nadzieję, że ta mała burza wokół całego tego tematu sprawi, że w przyszłym roku żaden kucyk w tej inscenizacji wykorzystywany już nie będzie. Ale to pewnie są pobożne życzenia. Niedawno Jagoda Dąbrowska na swoim Instagramie poinformowała o strasznym stanie swojego konia Misi. Wrzuciła również na swojego TikToka z opisem, w którym możemy przeczytać. Z dnia na dzień Misia przestała chodzić. Wciąż szukamy przyczyny. Nie jest to żaden wirus, borelioza i tym podobne. Prawdopodobnie ucisk na jakiś nerw. Robimy wszystko, aby udało jej się z tego wyjść. Na swoim Instagramie poinformowała, że już któryś dzień walczą o zdrowie i życie Misi i że najbliższe dni będą kluczowe w kwestii diagnozy oraz jej zdrowia. Borykamy się z neurologicznym problemem spowodowanym jakimś zwyrodnieniem prawdopodobnie. Dokładne diagnozy będą możliwe, jak już pewnie stanie na nogi. Przerażająca jest wiedza o tym, że zdrowy koń może tak po prostu z dnia na dzień przestać stać, przestać chodzić i mimo tak wielkich starań przyczyna jest tak trudna do odnalezienia. Życzę Jagodzie i Misi bardzo dużo powodzenia, mam nadzieję, że wszystko skończy się dobrze i trzymam kciuki za zdrowie kobyłki. I już na sam koniec informacja prosto z Instagrama Equimilia. Emilia na swoim story niedawno poinformowała o tym, że miała właśnie ostatnią jazdę na swoim koniu Devlin Royal. Następnie w długim story opowiedziała o tym, co się stało, dlaczego już nie będzie jeździć na Devlin i jakie są jej plany na przyszłość. Mówiąc w ogromnym skrócie, niedawno Emilia ze swoim mężem zakupili dom z dużą działką. W takim celu, aby mogły na niej stać konie i aby Emilia mogła wreszcie być całkiem na swoim, wraz ze swoim koniem, którego ma od dziewięciu lat. Niestety okazało się, że przy tym domu jest bardzo dużo pracy, stajnia również wymaga sporej renowacji, remontu generalnego. Wszystkie te prace obejmą dużo więcej pracy, dużo więcej czasu i pieniędzy niż początkowo zakładali. I po długich rozmowach z mężem postanowili podjąć racjonalną decyzję na temat tego, że Devlin wyjedzie na dwa lata, aby pełnić rolę końskiej surogatki.
Devlin dzisiaj pojechała do stajni hodowlanej, w której właśnie zostanie taką surogatką, jak na poprzednim story mówiłam, o co chodzi z embriotransferem. E, czyli urodzi sobie źrebaczka nie swoich genów, będzie e, wykluwała źrebaczka innej klaczy, e, urodzi, odchowa i wróci do nas, do gotowej już zbudowanej przydomowej stajni, nad którą będziemy całe te półtora roku e, ciężko pracować.
Dzięki temu zejdzie z Emilii koszt utrzymania Devlin, przez co będzie mogła się skupić na tym, aby szybciej doprowadzić dom i stajnię do ładu, a Devlin trafi do niej, gdy już wszystko będzie tam całkowicie przygotowane. A ostatnia jazda dlatego, że gdy Devlin wróci z odchowywania źrebaka, to przejdzie już na zasłużoną emeryturę. Ze względu na to, że ma problemy z trzeszczkami, head shaking i po prostu z Emilią przeżyły już tyle, że jej właścicielka stwierdziła, że już przyszedł czas na to, aby była tylko koniem do kochania i rzucania marchewek przez okno. Ja tą parę obserwuję od bardzo dawna, praktycznie od samych początków, czyli sięgając dziewięć lat wstecz. I myślę, że część z Was na pewno kojarzy tę parę. Emilia zapowiedziała, że teraz na swoim profilu będzie publikować przebieg tego, jak stawia i remontuje stajnię, a także dom. Będzie się dzielić kosztami takiego budowania i tworzenia stajni, tego, jak to wygląda, ile pracy trzeba włożyć i zapowiada, że na pewno nudy na jej profilu nie będzie. Ja życzę powodzenia, mam nadzieję, że Devlin zdrowo odchowa źrebaka i jak najszybciej zleci im ten czas. Jeśli chodzi o dzisiejsze newsy, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, a jeżeli macie jakieś refleksje, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzu. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz kucyk. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie wszystkie moje kody rabatowe. Ja jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, jeśli film Wam się spodobał oraz dzwoneczka, by nic już nie przegapić na moim kanale. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!